Czy nie zarabiasz za mało jak na swój wiek? Teraz możesz to sprawdzić. Same pieniądze szczęścia nie dają, niemniej jednak odgrywają one ważną rolę w naszym codziennym życiu. Wynagrodzenie, które zarabiasz, nie jest stałe. Nie ma równych dochodów dla wszystkich. W Niemczech istnieją układy zbiorowe, które określają wysokość miesięcznego wynagrodzenia, jednak nie dotyczy to wszystkich branż i firm. Według portalu Infranken obecnie mniej niż 1/3 firm w kraju jest związana układami zbiorowymi. Zasadniczo jednak, niezależnie od układów, zarobki w Niemczech są zależne od kilku czynników, z których każdy ma swoje wady i zalety. Są to wiek, zawód, land lub rejon zamieszkania, płeć oraz miejsce pracy. Ponadto wynagrodzenia zależą od wielkości firmy i jej kondycji. Duże, dobrze prosperujące przedsiębiorstwa regularnie wypłacają premie i dodatki do pensji. Portal porównywarek płacy zajmuje się tym aspektem już od jakiegoś czasu, analizując wysokość zarobków osób w różnym wieku. Ciekawe informacje na temat wynagrodzeń w Niemczech można znaleźć także w raporcie płac 2022-2023 opublikowanym przez Stepstone. Najwyższe zarobki w Niemczech obserwuje się w przemyśle, a konkretnie w przemyśle budowy maszyn, farmaceutycznym i motoryzacyjnym. Wynagrodzenia w świecie mediów oraz w sektorze reklam są mniej lukratywne. Co ciekawe, po ukończeniu 45 roku życia pensja pracownika w Niemczech prawie nie wzrasta. Pozostaje bez większych zmian aż do momentu przejścia na emeryturę. Portal Content.de przygotował zestawienie, z którego wynika, że średni dochód 60-latka w Niemczech jest dwa razy wyższy od 20-latka. W analizie wzięto pod uwagę dane za 2019 rok. Wynika z nich, że średnie zarobki roczne w poszczególnych przedziałach wiekowych kształtowały się następująco.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.